No i znowu wtopa. I to wtopa na samych bzdurach. Jakich? O tym w dzisiejszym odcinku. Astronocnik. Podcast o astrofotografii dla początkujących i nie tylko. Dobry wieczór. Nie wiem, o co chodzi, ale zaczynam mieć już serdecznie dość wyrzucania całych sesji do kosza. To jest jakiś absurd w tym roku. Ja nie wiem, o co chodzi. Jak nie pełnia księżyca, która psuje mi wszystko i tylko wtedy mam pogodę, to znowu cały kraj jest odsłonięty od chmur, a mam wrażenie, że nad moim balkonem wszystkie chmury z całej Europy zrobiły sobie spotkanie. Albo się dzieje tak, że nie mogę fotografować, bo jak mam świetną pogodę, to akurat musiałem wyjechać. No toż jak mi się wreszcie trafiła taka sytuacja, gdzie mogłem ustawić teleskop i robić zdjęcia i rzeczywiście ostatnich trochę nocy było takich, nie dość, że to było blisko nowiu, gdzie nie było księżyca, to jeszcze pogoda i jeszcze piękna pogoda, bo ciepło, no to cała sesja w kosz. Zapowiadałem, mówiłem już wcześniej w którymś z odcinków, że w planach mam fotografowanie upiora z opery. To jest taka mgławica S H dwa sto siedemdziesiąt trzy, która była... To było trochę takie moje marzenie. Nigdy jej nie udało mi się fotografować, zawsze coś było innego po drodze. W każdym razie postanowiłem wreszcie zrobić zdjęcia tego, tej mgławicy. Ona jest o tyle ciekawa, że jest dość słaba, w związku z tym jest wymagająca, szczególnie kiedy robisz zdjęcia z miasta, tak jak ja, z mojego osławionego balkonu przy niebie jakości Bortle dziewięć, tragedia. Ale pomyślałem sobie, zrobię, spróbuję, niechaj. No i tak zrobiłem. Rzeczywiście zaprogramowałem sobie sesję, postanowiłem sprawdzić, co z tego może wyniknąć. No i wszystko było świetnie, po czym wywołuję zdjęcie, robię z tego staka i wszystko w kosz. Dlaczego? Chciałbym, żeby ten odcinek posłużył Ci jako doświadczenie, żeby był on czymś takim ku przestrodze, żebyś Ty z takich banałów, z takich banalnych błędów, jak zrobiłem ja, nie wyrzucał swoich sesji. I tak wiem, sprawdzanie kadru, o którym powiedziałem przy okazji robienia mozaiki, to jest taki podstawowy błąd i aż się dziwię, że go popełniłem, ale popełniłem. No to teraz mam dwa kolejne w pakiecie w zanadrzu. Jeden, który spowodował wywalenie do kubła całej sesji upiora z opery. Wrr, jeszcze mnie szarpie, jak do tej pory o tym mówię i chyba słychać to w moim głosie, że jeszcze emocje mnie trzymają pod tym względem. A drugi, on nie spowodował wywalenia sesji, ale mało brakło, kolejne poleciałyby do kubła. No dobrze, to od początku. Skąd w ogóle wzięła się taka historia, że upiór z opery wyleciał do kosza? Stąd, że zapomniałem. Ja w ogóle nie wiem, jak to się mogło stać, że jest takie fizyczne zjawisko, o istnieniu którego wiem, mam nawet wrażenie, że, on, że wiem o nim od zawsze, To kondensacja pary wodnej. Otóż, kiedy masz kamerę astrofotograficzną, która ma chłodzenie, to wydaje się, że to jest takie proste. Ustawiasz teleskop, ustawiasz go na polarną, włączasz chłodzenie, kamera schłodzi się na przykład do minus dziesięciu stopni, włączasz sesję, zdjęcia się robią, kończą się o świcie i jesteś szczęśliwy. No tak brzmi piękna bajka, piękna ułuda, w której żyłem. Ale okazało się, że to nie jest takie piękne, bo zapomniałem o tym, <laughs> ja w ogóle nie wiem, jak mówię o tym, to aż mi jest wstyd, że jest coś takiego jak punkt rosy, czyli jeśli w ciepłe otoczenie włożymy przedmiot, który jest chłodniejszy, o tyle chłodniejszy, że licząc odpowiednim wzorem wilgotność powietrza i jego temperatura przekroczą rzeczony punkt rosy, jak cię to interesuje, to poszukaj, co to takiego jest punkt rosy, to jest bardzo łatwo zrozumieć, bardzo łatwo to policzyć, to wtedy na tym skrapla się, kondensuje się para wodna, skrapla się woda. Łatwo to zrozumieć, jeśli wyobrazisz sobie coś o istnieniu czegoś, na pewno wiesz dobrze. To jest taka sytuacja, w której wyciągasz z lodówki swój ulubiony, schłodzony napój, na przykład wodę mineralną gazowaną, stawiasz ją na biurku i po chwili całą szklankę masz oszronioną. To właśnie wydarzyło się to, o czym powiedziałem. Skondensowała się para wodna, dlatego że szklanka przekroczyła punkt rosy, miała zbyt niską temperaturę w stosunku do temperatury otoczenia oraz wilgotności i skondensowała się para wodna na tym, na tej szklance. I to stało się z moją kamerą. W momencie, kiedy ją włączyłem, na dworze była bardzo ciepła pogoda, powyżej dwudziestu stopni. No i kamera zaczęła szaleć, chłodzić się do minus dziesięciu stopni. Ja nie zwróciłem na to uwagi i okazało się, że na mojej matrycy pojawiła się po prostu rosa. I ta rosa spowodowała kompletne zaburzenie tego wszystkiego, co fotografowała potem kamera. No i trudno sobie wyobrazić to, jak fotografowanie przez zasłonioną szybkę zaparowaną. To w ogóle jakaś paranoja, nie wiem dlaczego tak się stało. Ta para nie zasłoniła mi całego obrazu. Bardzo trudno było to wychwycić. Dopiero przy powiększeniu byłem w stanie zobaczyć rzeczywiście trochę taką zmianę struktury szumu, który jest w miejscu, w którym ta para się skropliła. I niestety problem polegał na tym, że to się nie stało tak, że cała matryca się pokryła parą, ale tylko pewna część, po prostu zrobił się taki bąbel. I on się zrobił dokładnie w tym miejscu, w którym była mgławica Upiór z opery.
I niestety jestem wciąż zdenerwowany, tak się stało. Ja to odkryłem już w trakcie robienia tej sesji, w trakcie tego, gdy, gdy to wszystko się działo. Istnienie tej skondensowanej pary odkryłem kompletnym przypadkiem. To polegało na tym, że jeszcze przed, przed nocą astronomiczną postanowiłem sobie zrobić flaty wcześniej. Ustawiłem, ustawiłem montaż na polarną, ustawiłem sobie ostrość, założyłem flatownicę na mój piękny czerwony teleskop, wykonałem zdjęcie flatu i nagle okazało się, że widzę tam jakiegoś rodzaju hmm, odkształcenie, plamę, jakiś taki obszar, który, który mnie zastanowił. No i po powiększeniu okazało się, że to jest para wodna. Oczywiście poradzić sobie z tym to się da, tylko trzeba o tym wiedzieć wcześniej. Cała ta historia jest po to, żebyś pamiętał, żebyś pamiętała, że jeśli robisz kamerą chłodzoną, to zjawisko kondensacji pary wodnej może pojawić się na twojej kamerze i będzie to szczególnie wtedy, kiedy na zewnątrz będzie bardzo ciepło. To niestety jest duży problem i warto mieć świadomość tego. Oczywiście kamera astrofotograficzna jest w pewnym sensie przygotowana do takiej sytuacji i w środku są takie tabletki pochłaniające wilgoć, które pomagają nie doprowadzić do tej sytuacji. Inne, nowsze, droższe kamery mają jeszcze dodatkowy system grzałek, który, w, który minimalizują ten efekt. Ale mimo to, jeśli jest taka sytuacja, że robisz zdjęcia, a jest ciepło, proszę zwróć to uwagę, żebyś nie wpadł w takie hmm, bagno jak ja. Jak sobie z tym poradzić? No, jednym ze sposobów to jest odświeżenie tabletek pochłaniających wilgoć. Jeśli twoja kamera ma już trochę lat, warto to zrobić. Jest na to prosta sposob, jest na to prosta metoda, którą nawet firma Z W O rekomenduje. Polega to po prostu na tym, że musisz kamerę rozkręcić, wyjąć te cztery tabletki, które są w środku, no i wygrzać je po to, żeby one maksymalnie odparowały z tej wilgoci, którą mogły przez ten czas, kiedy tam były w środku zamknięte szczelnie, odprowadzić. Można to zrobić na przykład wstawiając na kilkanaście, kilkadziesiąt minut do piekarnika rozgrzanego na sto dwadzieścia stopni takie tabletki po to, żeby je po prostu wygrzać. No ale to nie zawsze daje ci gwarancję tego, że mimo wszystko pozbędziesz się pary wodnej, dlatego hmm, no ja już teraz jestem mądrzejszy i chłodzę kamerę stopniowo, bardzo stopniowo. U mnie to wygląda tak, że chłodzę kamerę do poziomu pięciu stopni najpierw, sprawdzam, czy nie pojawiła się skondensowana para wodna na matrycy. Jak to robię? Zakładam flatownicę na, na teleskop, robię zdjęcie flatu i patrzę, czy ten flat nie zawiera pary wodnej. Czy ten szum, który po powiększeniu widać, wszędzie jest mniej więcej podobny, czy pojawiają się bardzo wyraźne kropki. Jeśli pojawiają się bardzo wyraźne kropki w jakichś obszarach, tworząc na przykład jakieś ogrom-, okrągłe plamy, no to znaczy, że kondensuje mi się para wodna. Co robię wtedy? Podnoszę temperaturę matrycy o jakieś trzy stopnie, po to, by ona odparowała No i znowu po kolei. U mnie wygląda to tak. Oczywiście możesz to dostosować do swoich realiów, ale proszę po prostu miej świadomość istnienia tego zjawiska i tego, jak możesz mu przeciwdziałać. Czyli chłodzę kamerę do temperatury pięciu stopni, potem do zera schładzam co dwa stopnie mniej więcej co jakieś trzy minuty, a potem od zera do minus dziesięciu mniej więcej o jeden stopień co trzy minuty spadam. Czasem mi się zdarzy, że w okolicach minus ośmiu stopni z powrotem pojawia mi się kondensacja pary wodnej, więc wtedy znowu trzy stopnie w górę, odparowuję i z powrotem ta sama historia. Jest to wkurzające i trzeba mieć świadomość, że może to zabrać sporo czasu. Mnie teraz, przy taki, w takiej pogodzie, kiedy w nocy jest ponad dwadzieścia stopni, operacja schłodzenia kamery do minus dziesięciu stopni bez, pojawia, bez pojawienia się pary na matrycy zajmuje około godzinę czasu. Wrr, nerwice mam. Mam nadzieję, że jest to powodem tego, że nie dosuszyłem dobrze tabletek pochłaniających wilgoć. Ja tę procedurę jeszcze raz sobie powtórzę. No i mam nadzieję, że to jest to i to mi pomoże. W każdym razie, jakkolwiek na to nie patrzeć, cała sesja upiora z opery poszła się bujać, wylądowała w koszu. Jestem zły. Oczywiście można próbować to ratować. Jak to ratować? No doprowadzić do sytuacji, w której chłodzisz kamerę, kondensuje się para wodna mniej więcej na takim samym poziomie, robisz flaty z taką skondensowaną parą wodną i te flaty w cudzysłowie odejmujesz od twojego zdjęcia i masz szansę być mniej więcej na poziomie, który powiedzmy cię satysfakcjonuje. Czy zrobisz to dokładnie? Pewnie nie, bo ta kondensacja pary może się zmieniać w czasie i pewnie nie odtworzysz takich samych warunków, ale może ci to w jakiś sposób pomóc. Ja nie chciałem, chciałem mieć ładnego upiora z opery, wszystko do kubła. Bądź mądrzejszy niż ja. Pewnie ta sytuacja nie będzie dotyczyła ciebie, kiedy masz mm, zwykły aparat fotograficzny, zwykłą lustrzankę, ale miej świadomość, że taka kondensacja pary wodnej na matrycy może wystąpić, co może doprowadzić do szarpania człowiekiem. Mnie szarpie. Podobna sytuacja może nastąpić wtedy, kiedy zaparuje ci obiektyw. To też się może wydarzyć, dlatego stosuj grzałki. Para wodna, twój wróg. <laughs> Proszę, pamiętaj o tym. Ale może być jeszcze jedna sytuacja, która mało brakowało, znowu zrujnowałaby kolejną sesję, którą zacząłem. Co to takiego? To automatyczne przywracanie guidingu po poprzedniej sesji. W A C R jest taka funkcja, która, gdy wejdziesz w ustawienia w guidingu, powoduje, że guiding, gdy wystartujesz nową sesję, nie będziesz musiał go kalibrować. Ta funkcja nazywa się bodajże Auto Restore Configuration, coś w tym stylu. Zobaczysz ją, jest przełącznik, który ją włącza lub wyłącza.
To jest taka funkcja, którą wykorzystuje się właściwie chyba tylko w jednej sytuacji. Kiedy twój teleskop cały czas stoi w tym samym miejscu i kolejna sesja jest dokładnie w takich samych warunkach. Dla mnie wyobrażeniem tego jest posiadanie własnej astrobudki, wmurowanego w, w ziemię słupa, na którym jest zamocowany na stały teleskop i wiadomo, że nic się nie zmieniło od wczoraj. To wtedy ponowna kalibracja może nie mieć sensu. I kiedy jesteś, kiedy pracujesz na zestawie mobilnym, tak jak ja, który możesz zdejmować z balkonu, przewozić, wynosić, zmieniać jego kąt, ustawienie i tak dalej, to pozostawienie go na takim samym, na takich samych ustawieniach z wczoraj powoduje, że on startuje w, z tym, co było wczoraj. W efekcie guiding robi swoje. Jemu się wydaje, że on żyje wczoraj, że to jest takie samo ustawienie jak wczoraj. A jak nie jest, to wszystko ci wywali w kosmos. Proszę cię, zwracaj na to uwagę. Ja naciąłem się na to. Okazało się, że aktualizacja oprogramowania Asiera z powodu, który jest dla mnie niejasny, włączyła mi tę funkcję. I gdyby nie to, że jeden ze słuchaczy tego podcastu zapytał mnie o konfigurację guidingu i wysyłając mu zdjęcie mojej konfiguracji, po prostu wszedłem w te ustawienie i to zobaczyłem. Gdyby nie to, nie wiedziałbym o tym. Zostawiłbym teleskop, który automatycznie włączyłby się w momencie, w którym zapadłaby noc astronomiczna, zacząłby robić zdjęcia, skończyłby rano o świcie, zaparkowałby się. Ja bym o tym nawet nie wiedział i kolejne noce ustawiłbym tak samo sesję, bo... No i znowu kolejna nauka, bo nie sprawdzam, co się zrobiło wczoraj, przynajmniej nie na tyle dokładnie. Sprawdzam mniej więcej, czy na przykład klatki nie weszły na balkon sąsiada, które trzeba wywalić, żeby potem się z tym nie bawić, ale nie sprawdzam ich tak precyzyjnie. Nauczka, może warto jednak sprawdzać. Tak czy tak, zwróć uwagę na to, czy nie masz włączonej tej funkcji, bo ona może zepsuć twój guiding, twoją konfigurację. Bo on ci po prostu wstanie z tym, co miałeś wczoraj na poprzedniej sesji. A to, jeśli nie masz astrobudki i własnego obserwatorium, to jest źle. Jak się denerwuję, to mówię chyba za szybko. Z wtopą w robieniu zdjęć może być jeszcze jedna rzecz, którą odkryłem wczoraj. I to też jest ciekawa historia. Nic się nie wydarzyło, ale tylko dlatego, że akurat patrzyłem, jak się robią zdjęcia i to było na mojej granicy zasypiania. Po prostu miałem ustawiony tablet na parapecie i zasypiając zerknąłem kątem oka, co tam się robi i odkryłem to. I uf, jak się cieszę. To jest taki banal, to jest taka banalna rzecz. Ponieważ zacząłem fotografować nowy obiekt, zmieniłem kadr, zmieniłem, prze, ym, zmieniłem rotację kamery. Mam zamocowane duże koło filtrowe, bo to jest koło filtrowe na filtry dwucalowe.
I gdy je przekręciłem do kadru, który chciałem, aby się nie wydarzyło tak, że montaż obracając się zawadzi o statyw i zniszczy się, i zniszczy po prostu mi sprzęt, lekko odsunąłem, lekko przesunąłem cały, cały zestaw swój w tym siodełku montażu. Bez wchodzenia o co chodzi. Zrobiłem coś takiego i okazało się, że mój montaż, fotografując coś zupełnie po przeciwnej stronie, odwrócił się o taką odległość, że kabel, który łączył mi mój montaż A M trzy wraz z całym, z całym zestawem, no, był już na granicy naciągu i doszedł do takiego momentu, w którym kabel po prostu zaczął utrudniać prowadzenie montażu, bo, bo już był napięty. I to było widać rzeczywiście na wykresie guidingu, że coś nagle powariowało, niebieska linia zaczęła wystrzeliwać po prostu poza, poza ramy i to wzbudziło moją ciekawość, po czym pomyślałem sobie, już wiem, w czym jest problem i biegiem dobiegłem do mojego sprzętu, zanim było za późno. Co się mogło stać? No, mogła się w najlepszym przypadku wyłamać wtyczka, w najgorszym wyłamać gniazdo w montażu, które wymagałoby naprawy takiego montażu. Uf, cieszę się, że tak się nie wydarzyło. Proszę też zwracaj uwagę na to, żebyś ty nie wpadł w taki problem, żeby twój montaż pod twoją nieobecność nie wyrwał ci czegoś albo nie zawadził swoim korpusem, aparatem, kamerą, czymkolwiek o statyw, bo to mogłoby się źle skończyć. Oczywiście to też spowodowałoby, że twoje zdjęcia polecą w kubeł, ale gorszą, gorszą rzeczą chyba w tym przypadku byłaby, byłoby zepsucie sprzętu. Proszę pamiętaj, nie rób błędów takich jak ja. One czasem są banalne i pomyślałem sobie, że będę o takich rzeczach mówił, bo może ciebie ustrzegę i tobie będzie lepiej. Ucz się na moich błędach. Jak to brzmi? Wolałbym, żebyś się uczył na moich sukcesach, ale na błędach też się ucz. Bardzo cię proszę. Jeśli to był odcinek, który ma dla ciebie jakąś wartość, przed czymś się ustrzegł albo miałeś kiedyś podobną historię, daj mi znać na adres mariusz małpa astronocnik kropka p l. Ja bardzo dziękuję za dzisiaj. Bardzo też dziękuję Mikołajowi za to, że postawił mi kolejną wirtualną kawę. Jeśli uważasz, że tym odcinkiem na taką kawę zasłużyłem, to w notatce znajdziesz link do tego. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia następnym razem. Dobranoc.